Hej, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku wypróbujmy Terminus Total War Imperium i mam bitwę z garmatami, tylko że tak strasznie nie podoba mi się ten tutaj pasek, ponieważ oni mają tutaj cholera same włócznie, a to wygląda tak, jakby jeszcze to jest jakaś piechota pustynna, nieuzbrojona jakoś specjalnie, a przy podobnej ilości wojska oni mają niesamowitą przewagę, ale no nie wiadomo czemu. Tak więc czuję podstęp i czuję, że ta armia po prostu po mnie przejdzie. No ale dobra, stoczymy sobie tę bitwę i zobaczymy, <laughs> jak to pójdzie tak naprawdę. Okej. I mamy bardzo płaską mapę. No dobrze, no rozstawimy się tutaj, bo jest minimalnie wyżej. Tak więc, well, tutaj linia naszej piechoty, kohorty. Tutaj na flance włócznie, choć tam kawalerii chyba mieli tylko dwa oddziały co najwyżej. Z tego co pamiętam, czy coś koło tego. A, nie to. Nie tak. Mm, tak. Mm, dobra, niech będzie. Tych, które poprawimy. Mm, was tutaj gdzieś poproszę. Generała. O, no i jeszcze łucznicy nasi. W luźnej formacji. No i konnica, nie wiem, gdzieś tutaj nie będzie. Zaczynamy. A, i oni są wszyscy flotą? Ta. Tak więc tutaj mam do pokonania tylko jeden oddział. To jest generał i dobra, no to idziemy ukatrupić generała. To nie będziemy czekać specjalnie, aż oni przypłyną. Tam jeszcze posiłki. Ale tak śmieszne, ponieważ cała armia jest na flotę, na statkach, a tu generał przybył sobie samotnie. No ale ich tam będzie. Mm, troszkę podbiegniemy. Zanim oni wysiądą. Jak im ubiję generała na sam początek, to to będzie bardzo dla mnie korzystne, ponieważ oni będą mieli wtedy mniejsze morale od początku. Tylko trzeba go ubić. Dobra, zwolnijmy już.
Scout Equites! Advance! Advance at speed! Charge! Forward! At the double! Advance at speed!
Dobra, tu się biją, reszta do przodu dalej.
As you command! Limitanei!
Wy tym się zająć. A już widzę, chwila. Tak porównajmy czterdzieści jeden, trzydzieści dwa. Aha, dobra, czyli jeszcze sp- sprawdźmy pancerz. Dobra, już, już widzę. Czyli ta ich pustynna piechota ma... Mm, ma taki sam pancerz, mając tylko kurde jakieś kubraki, co moi legioniści w kolczugach. Nice. To jest logiczne i sensowne, naprawdę.
Scout Equites!
Dobra, wy ich zaatakujcie.
Melee infantry! At speed! Limitanei! Scout Equites! Advance! Engage!
To jest kurde piękne. Dobra, oni już lądują. Nie wiem, czy ta moja kawaleria poradzi sobie z tymi tutaj, ale może poradzą. Albo i nie. Tylko chodź tu. Dobra, te włócznie padły na szczęście. Teraz generała trzeba ukatrupić.
The men have thrown down their weapons and are fleeing!
Ty, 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 nie uciekaj.
Their general has fallen! Our victory grows ever nearer!
Nice. Przynajmniej generał mi padł. Zostało mi trzydzieści jeden jeźdźców, malutko. No ale generał nie żyje już, tak więc tutaj mogę spokojnie przygotować się do ich ataku. Obrócić linię. Oni uciekli. Mm. Dobra, to tutaj to dział włóczni na pozycję. Wy też tutaj. Wy tutaj. Wy tutaj. Z tyłu trzymacie. A, no i pozostaje nam czekać na nich tak naprawdę. Jesteśmy na bardzo minimalnym wzniesieniu, tak więc to właściwie nie ma znaczenia. No ale generał nie żyje. To jest miłe. No i naszą przewagą jest też to, że ich włócznicy, mimo że nie wiem czemu lepsi od, właściwie od mojej piechoty, to jednak nie mają oszczepów, tak więc możemy ich ładnie przeorać, zanim w ogóle zderzą się z nami. No i w tej chwili już mają jej wojska przy okazji.
Zaraz powinni wyjść. I znaleźć się tutaj w obrębie ostrzału. Już są. Mm. Mają przewagę w strzelcach. Niedobrze. Ostrzelać ich? Ja muszę strzelać! Nie podchodzić do nich, strzelać! Dziękuję. Dobra, to już przygotuję sobie piechotę całą. Ci też została znaleziona formację, dobrze. Włócznie ich idą do przodu cały czas, dobra. To nasza piechota też. W przód. Hmm, atakować tu. Atakować tu. Właściwie, właściwie. O dobra, atakować. <laughs> Moje zdecydowanie. Wy tutaj, wy tutaj. Włócznie też już tutaj. Generał wesprzyj linię.
The enemy is attacking our general!
Mm, kawaleria może, mogłaby się zająć tymi. Wy otaczać. Co prawda już idą posiłki, ale zdążymy zmierzyć te oddziały. Włócznie tutaj mogą trzymać plecy. I tych zaatakować. A w sumie wystójcie i ten. Rzucajcie. Dobra, wy tu się rozstawcie. Wy tutaj. Dobra, mierzymy ich, jednak ta ich przewaga nie jest aż tak duża, jak można by się spodziewać. Znaczy przewaga ich siły. Bardzo dobrze, tych zaatakować. Tej kawaleria się wyrwie, bo już ona ginie zaraz.
Melee troops awaiting orders.
I tutaj ogólna panika. Dobrze.
For glory!
Tutaj się rozstawić.
Break off!
Dobra. Nie, bardzo ładnie ich rozbiliśmy. E, tak było przerażający ten wstęp do bitwy, kiedy pokazywało, że nie ma szans. <laughs> Tak naprawdę, ale ogólnie wyszło bardzo ładnie. Straty jakichś wielkich nie mam. A tutaj właściwie już większość armii nie żyje. O, tu zaatakujcie. Wy tutaj. Gdzie jest mój generał? Tutaj, dobrze. Strzelać tym włóczniom po plecach.
Melee infantry at your command. At speed! Advance! Limitanei!
Mm, moi strzelcy niech się tymi zajmą.
Scout Equites! Limitanei! Charge! Advance at speed! Attack, you worthless dogs!
No, bardzo ładnie to wyszło naprawdę.
The day is ours! They lie
Nawet kawalerii mi trochę przyżyło, tak więc mogę teraz powybijać. <laughs> Jeszcze lepiej. Dobra, to już nie zostało. Dobra, trzeba powybijać te większe oddziały. Troszkę łucznicy niech już nie strzelają. Żeby im przypadkowo ktoś kawalerii nie wykończył. Jeszcze tych tutaj. Te większe oddziały trzeba wybić, jak choćby tych strzelców. Przyznaję, że poszło zadziwiająco dobrze. No i teraz po zajęciu tego miasta przydałby się zrobić pokój z Garamatami i wracać po Kartaginę, która jest coraz bardziej zagrożona. No. Dobra, koniec. Okej, to tak. E, wcielamy ich do swojej armii oczywiście. No i teraz, cóż, zajęcie miasta, a potem prawdopodobnie pokój z nimi. Tutaj mnie znowu atakują. Uparci są. Niesamowicie. Będą mi palić to miasto nie wiadomo po co. No i teraz jeszcze pytanie, co zrobią tutaj ci buntownicy, czy mnie już zaatakują, czy jeszcze nie. Hmm. <laughs> Ci już płyną do mnie. No dobra. Ci nie wiedzą, co chcą zrobić, wyraźnie. Dobrze, to tak, tutaj. Przede wszystkim mam awans generała, tak więc tobie bym wykupiła co? Hmm.
Przeszkolenie i to.
None will escape!
Tutaj... No, szturmuję po prostu. No, automatycznie to rozegramy. Mhm. Mm, okupuj.
Commander. Ready for battle.
Awans armii. Um, tak to zróbmy. No i teraz tak, z kim mogę wziąć jako taki pokój? Z separatystami rzymskimi?
Quickly.
Nie. Z wami?
You have my attention.
Nie. Z wami? Z kimś muszę pokój wziąć, naprawdę.
You try my patience.
Nie. Garamaci? Garamatą dokopałem, tak więc teoretycznie oni powinni chcieć ze mną pokój.
Be welcome, I suppose.
Ale też low. Chyba że weźmiemy, nie wiem.
Now speak as you will and try to be interesting.
Non-aggression Pact. Nie. <laughs> Nienawidzą mnie wszyscy.
The day's greetings to you.
Eee, dobra, tutaj...
Speak, for you have my attention as the ear of the August.
Handel? Nie. Non-aggression Pact. Odrzucone. Eee, z wami...
We are, as always, a welcoming host to you.
Nic. Z Rzymem.
In our good name, be welcome and speak in friendship.
Nic. Dobra, czyli ta armia będzie musiała dalej iść naprzód i starać się zwyciężyć. Tak lekko bezsensownie. Czyli będzie trzeba tutaj uderzyć na Garamę, potem na Cydamus mm, i Dymini. W tym czasie prawdopodobnie stracę Kartaginę. O, no tutaj wyjście z miasta nie jest zbyt dobrym pomysłem ogólnie. Mm, dobra, odpuśćmy, odpuśćmy sobie to na razie. I tak, tutaj. To mogę przebudować. Ale muszę naprawić też to. Też przebudować. Zacznijmy po, na, po naprawieniu <laughs> wszystkiego. O, co się da. Dobra. O, I tyle na razie. Koniec turem.
Nie no, bardzo nie po mojej myśli idzie ta kampania i sobie cieszę się, że nie robię z tego pełnej serii, bo i tak to skończy się bardzo szybko. Tak więc potem by smutno wyglądała taka pełna seria, powiedzmy pięć odcinków. No to choć, dobra, przesadzam, bo te, teraz mamy czwarty odcinek, więc inaczej na pewno do piątego wytrzymam dalej troszkę jeszcze. Niemniej e, smutek. Tutaj mi palą dalej to. Upierdliwi są naprawdę. E, to tak, będę musiał przerzucić wojska do Lepis Magna, a potem wejść na pustynię. Płyną do mnie. Mhm. Tutaj będzie bunt lada dzień. Dobra, nie tak lada dzień. Ale będzie bunt. Tutaj mam mm, rzymskich separatystów. Dobra, zabijmy ich.
To victory!
O, spieprzyli na teren Egiptu. Nie zabijemy ich. To jest droga. Teoretycznie, ale i tak tutaj mamy niszczenie. Mm, dobra, przejdźmy do Lepis Magny.
Duties, men.
Mm, tutaj to będzie trzeba naprawić dalej. O, przebudujmy. Może zacznijmy od przebudowania miasta. Tutaj mi nie stać już. Jestem, mam dziewięćset na plusie ledwie. Mało. Mm, technologie. Dobra, idziemy w wojsko dalej. Tutaj dostanę za palantinę lepsze, tak? Czy, czy mam palantinę? Eee, nie mam na tego działu. Czyli tak sobie to mi kompletnie niepotrzebne. Eee... O, ale to mi się przyda. Bo będę mogła kohorty zastąpić czymś lepszym. Więc niech będzie, zwłaszcza, że... A, nie. A to kosztuje.
Dwa i pół tysiąca. A dobra. Chwila. Zrezygnuję z tego. Daj nie mam dwa i pół tysiąca. A, dobra, to tak czy siak poczekam na ta. Póki co niech się zrobi to. Częściowo. Dobra. Mm, i koniec tury. Smutno wygląda ta kampania. No, kolejni ci. Zniszczą mnie separatyści rzymscy. I flota garamatów. Która zajęła w końcu miasto mi. Trzeba odbić. Dobra, uderzymy tam zaraz. A, dobra, jak to to wygląda? Cztery tury. Nawet byśmy chyba dali radę dojść. Dobra, atakujemy tu. Odbijemy Sabratę. Może jak im zniszczymy ostatnią armię, to oni się ogarną.
Besieging the settlement!
Atakujemy. Dobra.
Ready for battle.
Mhm.
Ready for orders.
I teraz yy, serio. Pokój.
Do not wander in like a desert beggar.
O! To jeszcze no aggression.
Something to say, say it like a civilized.
Nie. Tego jeszcze nie da. Dobra, ale mi zapłacicie. Mm, payments. Mm, trzysta. osiemset. tysiąc trzysta. Dobra, weźmy, weźmy dwa tysiące równe za ten pokój. I jeszcze nie, handlu nie chcą. Tym bardziej sojuszu obronnego. Dobra, tak spróbujmy. Chwilowo mamy spokój od walki z jedną frakcją. To jest miłe. Mamy też troszkę pieniędzy, tak więc teraz mogę sobie rozwinąć to. Za które będę to miała. Hmm. No i tutaj trzeba tak, Sabratę naprawić.
Hmm. W ten sposób. No i dobra, skoro tu chwilą mamy pokój, to teraz moja armia może iść na północ. Trochę tu zaraz bunty będą, wiem o tym, ja to stracę. Ale przynajmniej póki co teoretycznie jest tu spokój. I mogę zająć się marszem na północ z powrotem. Mam za małą i zbyt słabą armię tak naprawdę w tej kampanii. Tutaj ci Rzymianie są serio słabi po prostu, <laughs> jeju. Niesamowicie. Hmm. No ale cóż. A, dobra. To odpuścili. Tam ci nie wiadomo gdzie płyną. Czy oni walczą jeszcze z Rzymem może? Nie, walczą tylko ze mną.
Commander.
Mm, dobra. Tutaj mogę sobie... Mm, mogę iść do Legio siedemset. Bierzemy. Dobra. Mam troszkę lepszą armię. Mam nadzieję, że oni są lepsi. Dobra, dwadzieścia trzy ataku. To lepiej niż było w przypadku tamtych. Mm. O, no i teraz bym zrobiła sobie co? Będzie to. Tutaj chwilowo Kartagina nieatakowana, choć jest zburzona. Trzeba ponaprawiać. Naprawić, nie zburzyć. O, co się da? Mm, to będzie bunt zaraz. Jeju, to jest okropne. O, no ale przynajmniej jakoś powoli zaczyna to wyglądać, tak więc myślę, że przynajmniej do końca tej miniserii, czy jakoś tak te dziesięć odcinków jak planuję, to jakoś się to ogarnie, może nawet uda mi się tu zająć to terytorium. Zobaczymy jak to będzie. W każdym razie, to ja dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i zapraszam was do kolejnych filmów z Terminusa. Bye bye!